Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu tygodniowym od siódmego do trzynastego marca bieżącego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i moi mili patrzymy, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, sprawiedliwość, wtorek, wisielec, środa, dziesięć kielichów, czwartek dziewięć kielichów, piątek dwa miecze, sobota siedem kielichów i niedziela sąd ostateczny. No, w tle cztery denary. Cztery denary, czyli dbam o swoją pracę, o swój dom, o bliskich, gromadzę dobra, oszczędzam być może na coś. No, w tym tygodniu powinniście faktycznie tutaj troszeczkę pooszczędzać, bo sytuacja jest niejasna. Róbcie zapasy, gromadźcie, że tak powiem, oszczędności, żeby mieć na tą przysłowiową czarną godzinę. Natomiast tutaj też, no, lew być może będzie się bronił przed tym, żeby ktoś z jego sakwy zbyt wielu tych monet nie zabrał, czyli jakieś płatności, jakieś, jakieś zobowiązania, które ktoś coś rości, żąda, a na przykład lew się z tym nie zgadza. Ogólnie czwórka, zwłaszcza denary, czyli takie uziemienie, mocny fundament, czyli spokojny, bezpieczny, stabilny tydzień, tylko tak jak mówię, z wydawaniem gotówki uważajcie, jeżeli naprawdę teraz nie potrzebujecie niczego kupować, to powstrzymajcie się z jakimiś niezbędnymi zakupami. Dobra, poniedziałek mamy niezbędnymi, no niezbędne to trzeba, przepraszam, niepotrzebnymi, tak? Ehm, poniedziałek, karta sprawiedliwości, taki zrównoważony, spokojny dzień. Dużo spraw administracyjnych, jakichś sądowych, urzędowych, jakieś papiery, dokumenty, wnioski, decyzje. Po prostu będziecie gdzieś być może właśnie w tym takim świecie mm, papierolandii, jak to się mówi. Niektórzy przy, podpiszą jakieś umowy, jakieś aneksy, może wizyta w sądzie, może wizyta u prawnika, spotkanie z wagą. Coś się wyjaśni, jakaś sprawiedliwość, że tak powiem, kogoś dosięgnie. Wygrane sprawy sądowe bądź oczekiwanie na wyrok, bo mamy obok wisielca, ale chyba ten wyrok będzie dla Was korzystny, ponieważ dalej mamy piękne karty, więc będziecie wszyscy szczęśliwi, zadowoleni i dumni z siebie, tak? Co jeszcze? Te lwy, które szukają pracy, mają tą szansę w tym tygodniu znaleźć. W poniedziałek być może jakaś rozmowa kwalifikacyjna, do której bardzo dobrze się przygotujecie.
Ładnie się zaprezentujecie, macie wiedzę, jesteście spokojnie opanowani, wiecie jak rozmawiać i zrobicie właśnie takie dobre wrażenie. Myślę, że we wtorek będziecie czekać na decyzję. Co jeszcze? Karta Sprawiedliwości mówi o tym, że będziecie obiektywni, uczciwi, sprawiedliwi. Jesteście cenieni za swoją szczerość. Być może tutaj też jakieś egzaminy bądź sprawdziany, gdzie ktoś będzie właśnie oceniał wasze umiejętności bądź waszą wiedzę. Więc tutaj widzę, że lew jest przygotowany, taki śmiały, odważny, wie, co ma w głowie i nie boi się właśnie tutaj jakiejś oceny. W związkach, hmm, w związkach szczerość, uczciwość i na pewno taka mm, harmonia, czyli, czyli wzajemność w związku. Widzicie się nawzajem, doceniacie, szanujecie, współpracujecie i to jest fajne. Niektóre lwy być może myślą o małżeństwie. We wtorek wisielec, zawieszenie wszelkich spraw. Może być odwołana jakaś wizyta u lekarza, jakieś spotkanie, chwilowe jakieś problemy, które właśnie być może zmuszają do tego, żeby z pewnych spraw w tym dniu zrezygnować. E, ogólnie lew będzie taki zadumany, będzie chodził, będzie myślał, będzie się zastanawiał odnośnie jakichś spraw, jak być może te sprawy się potoczą, jak to będzie wyglądało na przyszłość. E, może pewne decyzje, bo wiecie, ten wisielec on dostaje olśnienia, jest jakby jasnowidzem, czyli on prorokuje przyszłość, on mniej więcej już wie, co on chce i jak to ma wyglądać, ale z jakichś względów jeszcze nie wdraża w tego życie, jeszcze z tym nie rusza, jeszcze, jeszcze jakby celowo odkłada to na inny czas. No może po prostu musi zobaczyć bądź przekonać się co do swojego pomysłu i potrzebuje jeszcze troszeczkę czasu. Więc tutaj niektóre lwy nawet mogą sobie dzień wolny wziąć od pracy, bo być może no, jest jakaś sprawa, nad którą muszą dłużej pomyśleć. E, no zawieszenie, czyli wszystko jakby tak zawiśnie nagle, zatrzyma się. W pracy może być bez zmian, no ci, co oczywiście szukają pracy, będą czekać tutaj na jakieś decyzje. W związkach też, no, no nie to, że jakieś kłótnie, czy, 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 czy jakieś ciche dni, no raczej będzie no dzień jak co dzień i nie wiem, gdzieś może będziecie się mijać albo, albo razem gdzieś analizować jakiś pomysł, jakiś, jakiś plan na kolejne dni, tygodnie bądź lata, może macie jakieś sprawy do przeanalizowania i dacie sobie czas, bądź dacie też partnerowi czas do tego, żeby się z tym zapoznał, przemyślał, być może wtedy podejmiecie wspólną decyzję. Środa, fantastyczny dzień, mamy dziesięć kielichów, więc tutaj widzę e, szczęśliwą rodzinę, związki, małżeństwa, dzieci, ale też lew, który, który jest zrealizowany, który ma dobry humor, który jest taki yy, pogodny, tak? Zadowolony z siebie, może liczyć na, na partnerów biznesowych, współpracowników, rodzinę, przyjaciół. Coś uda się zrealizować. Tutaj lew będzie bardzo zadowolony, albo jakaś wiadomość do Was dotrze, która po prostu poprawi humor nie tylko Wasz, ale też Waszych bliskich. W pracy fajna atmosfera, może się uda e, no, zrobić jakąś dobrą normę bądź zrealizować jakiś projekt. Będzie to atrakcyjny dzień w pracy. E, tutaj lwy, które mają swoją własną działalność, być może właśnie jakąś dobrą transakcję przeprowadzą. Natomiast e, jeżeli chodzi o mm, te lwy, które szukają pracy, no to chyba w środę będzie ta dobra wiadomość, tak, że ta praca jest i że y, będziecie mogli tutaj zacząć współpracować z jakąś firmą. Ewentualnie wydaje mi się, że niektórzy z Was poprosili tutaj, może jakaś spółka cywilna, kochani, dlatego, że, żeście gdzieś tam latali po sądach, załatwiali jakieś sprawy. Może komuś to zaproponowaliście, nie wiem, komuś z bliskich znajomych, może komuś z rodziny. No i ktoś musiał przemyśleć, zastanowić się i zaakceptował ten Wasz pomysł, tak? Też tak może być. Co w środę dalej? Po pracy, no jakieś miłe spotkanie, tak? Ogólnie fajna atmosfera w domu, więc pogodny, sympatyczny, taki serdeczny dzień, bez zmartwień, bez jakichś problemów. Może Was odwiedzić rodzina, tak? Bądź Wy gdzieś tam sobie pojedziecie. Może dziadkowie, dzieci przyjdą odwiedzić, albo jakieś spotkanie rodzinne. No czasami w środku tygodnia też jakaś uroczystość wypada i w kameralnym takim gronie chcemy uczcić na przykład czyjeś imieniny bądź urodziny. Co w czwartek? W czwartek dziewięć kielichów, więc na następny fajny, super dzień, ale ogólnie będziecie bardzo z siebie dumni i zadowoleni, nawet taka trochę zdrowa pycha będzie z Was biła, bo no naprawdę zasługujecie tutaj. No będziecie mieć szczęście i, i w tym dniu powiedzie Wam się z wieloma sprawami. To jest też karta, która mówi, że niczego Wam nie brakuje i na wiele sobie pozwalacie, więc tutaj niektórzy być może, nie wiem, do, dobrze zjedzą gdzieś w restauracji albo, albo będą chcieli popisać się przed partnerem, jakieś danie na wieczorną kolację e, wykreują. E, dobrze podjeść, dobrze popić, niczego mi nie brakuje, jestem szczęśliwy, jest mi dobrze. E, w pracy jestem zrealizowana, zrealizowany, szczęśliwy. Wszystko idzie po mojej myśli, wiem, co robię i oby tak dalej. Moje życie jest fantastyczne i, i, i cieszę się nim, tak? Też jakieś dobre spotkania, czy to biznesowe, czy, czy wśród znajomych, wśród przyjaciół. Dużo uśmiechu, dużo zabawy, dużo pozytywnej energii. Naprawdę ten dzień będzie zaliczony do udanych. W piątek mamy dwa miecze i tutaj tą kartę sobie dobierzemy, bo lew nad czymś myśli, nad czymś się zastanawia i trochę nie chce na ten moment podejmować decyzji. Tutaj może myśli, no to jest Wasza karta, więc może gdzieś chcecie wyjechać, a może się przeprowadzić, może niektóre tutaj lwy właśnie jakąś transakcję przeprowadzają, sprzedają, kupują mieszkanie, chcą kupić dom, tak? Myślą o przeprowadzce, o swoich własnych czterech kątach, mamy czwórkę denarów. A może myślą na tym, jak uratować gdzieś tam z banku oszczędności przy tej inflacji i, i może zainwestować właśnie w jakąś nieruchomość. Natomiast ogólnie jest to karta podróży, wyjazdu bądź jakiejś aktywności fizycznej. Może dodatkowo trzeba będzie zostać w pracy, może jakiś wyjazd służbowy, a może praca nad formą swoją fizyczną, czyli gdzieś wizyta na siłowni, bądź jakieś spotkanie w formie sportu, jakiś mecz koszykówki, siatkówki, albo, albo gdzieś na pływalni, na basenie, miło czas spędzony z rodziną. Będziecie to, to analizować, zastanawiać się. W pracy, no właśnie, w pracy też być może szykuje się jakiś wyjazd, ale jeszcze nie umiecie podjąć decyzji, bo jeszcze nie o wszystkim wiecie, bądź po prostu no, ktoś Wam dał temat do przemyślenia i, no i analizujecie go i, i zastanawiacie się, tak? Dobrze, w sobotę mamy siedem kielichów, czyli karta, karta trochę niezdecydowania, przeróżnych pragnień, ale też wydziwiania, cudowania, oderwania się od, że tak powiem, <laughs> od rzeczywistości troszeczkę, więc tutaj nie wiem, czy będziecie spełniać jakieś swoje pragnienia, czy właśnie sobota, jakiś wyjazd i, i, i szaleństwo, odpoczynek i, i oderwanie się od tych spraw zawodowo-finansowych, żeby sobie posiedzieć, pomarzyć, mm, pozastanawiać się nad tym, co dalej. Pamiętajcie tylko w sobotę, żeby, zwłaszcza jak coś kupujecie, coś zamawiacie, bądź chcecie przeprowadzić jakąś transakcję, żeby ktoś no, nie próbował Wam koloryzować, tak? Bo, bo są jakieś obietnice i nie wiadomo, czy one będą spełnione. Może być coś przekoloryzowane, za bardzo zachwalane, a wcale takie nie jest, nie jest tego warte. Jakiś produkt, produkt na przykład, jakaś rzecz, więc nad tym się zastanówcie. Ale ogólnie siódemka kielichów, no to mówię, taki odpoczynek i takie zajmowanie się swoimi sprawami. Dużo kreatywnych pomysłów, dużo, dużo jakichś fantazji, marzeń, planów, które być może po kolei chcielibyście realizować, tak? W niektórych związkach możecie stwierdzić, że partner bądź partnerka coś wydziwia, coś cuduje, ma jakieś szalone pomysły. Pamiętajcie, że jak jest tyle tych kielichów w głowie i nie, nie wiadomo za co się wziąć, to zawsze sięgajcie po te najbliżej ręki. Po te na, na samej górze, no starajcie się sięgać, chociaż niektórzy sięgają jak najwyżej, tak? Od razu, na samym starcie. No ale czy na tą drabinę można się tak od razu wysoko wspiąć? Raczej szczebelek po szczebelku, stopniowo, tak? Wtedy jest bezpiecznie. Dobrze, kochani, co w niedzielę? Sąd ostateczny. E, powrót, tak? Niektórzy jak wyjechali gdzieś na weekend, będą wracać. Może być e, różnica zdań też, kochani, w sobotę. Więc tutaj, jeżeli o coś tam się posprzeczaliście z partnerem, będzie zgoda. No ogólnie ostateczne też zdecydowanie się na coś, więc e, tak tutaj na marginesie powiedziałam, te osoby, które myślą tutaj o sprzedaży, kupnie nieruchomości, domu, działki, mieszkania i macie tyle ofert w głowie, że nie wiecie już na co się zdecydować, bo i ten ładny, i ten ładny, ale czy w tym będzie bezpiecznie, czy z tego będzie blisko do szkoły, czy do pracy, a czy ten to ma fajne sąsiedztwo i wiecie jak to jest, kołowrotek po prostu w głowie, tak? Więc myślę, że w niedzielę ostatecznie podejmiecie decyzję i to będzie dobra, trafna decyzja. Ktoś może do Was przyjechać też w niedzielę, ktoś, kto kiedyś się zapowiadał, ale wiecie jak to jest, umawiamy się, a wiesz, zajrzyj do mnie kiedyś, no dobra, to zajrzę do Ciebie w najbliższą sobotę. Przychodzi sobota, no przyjedziesz do mnie, wiesz, w ten weekend nie mogę, a to może w następną się spotkamy. I tak się umawiamy, umawiamy, aż w końcu później bach, jakaś tam sobota czy niedziela, dzwonek, widzimy, ta osoba stoi pod drzwiami. Zazwyczaj jest to w takim momencie, gdzie się nie spodziewaliśmy, nie jesteśmy przygotowani, no ale cóż, gość w dom, Bóg w dom, jak to mówią, więc <laughs> no, trzeba się po prostu gościć, tak? Dobrze, kochani, żarty żartami, życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Dodatkowo sprawdźcie sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.